Zobaczyłam ogólnie tą opcję jakby taką, w sensie wczoraj tej opcji nie miałam z tym bazarkiem. Ale patrzcie teraz, ludzie tak szaleją i patrzcie, ile wystawiam rzeczy w tym bazarku, ale to jest mega drogie. Strasznie drogo. Co niektóre się trafiają takie perełki, gdzie ktoś wystawia mega tanio, ale jest też dużo drogich. I możemy popatrzeć razem to przejrzeć. Patrzcie, jaka droga bluzka jakby. Co jest grane? Ale mega, w sensie fajne rzeczy są, bo są ze starego momio jeszcze, z tego co widzę. Ale no to jest nieopłacalne, nieopłacalne to jest. Naprawdę, w sensie ludzie wystawiają to jest takie kosmiczne ceny, co niektóre rzeczy. Ja jestem biedna i mnie nie stać na momio na nic prawie. To w ogóle jest w sklepie za mega mało. O nie, jaki to jest... Ale mega jest ten bazarek, w sensie mi się to podoba. Jeszcze jak, w sensie ja mam na razie chyba tylko tą opcję, nie wiem jak się wystawia tutaj rzeczy, ale wystawia się chyba tak, że powinno być koło swojego tutaj ten, więc jeszcze wystawiać nie mogę, więc jak przyjdzie ta opcja mi, że będę mogła wystawiać, to oczywiście o tym wam także nagram odcinek. Może coś sobie kupimy, chciałabym coś kupić na tym bazarku. Tylko musi być coś taniego. Więc możemy coś kupić, więc na przykład oksy jakieś. Oksy, zobaczymy sobie na oksy. Strasznie to się aktualizuje, jak ktoś coś doda, to od razu się to jakby, wiecie, kasuje. Kupimy coś takiego fajnego, ale fajne oksy. Ale ktoś je strasznie drogo wystawił. Spróbujemy coś, jakąś, wiecie, taką perełkę złapać. Te mam, ale fajne. A te mam na głównym koncie, ale te fajne. Te na Sylwestra też mam na głównym. Te mam tutaj na koncie. Ale kupię. Zwykły użytkownik. No, ale jakby to jest takie głupie, w sensie, wiecie, że zwykli użytkownicy mogą kupić to dopiero za 5 godzin wystawienia. To takie trochę, wiecie, nie za fajne dla użytkowników, którzy nie mają pakietu.
No co jest grane? No akurat to tutaj wzbudza to w graczach wielą jakby dużą presję. Dobra, ogólnie pamiętajcie, kochani, o zostawieniu łapki w górę, o subskrypcji mojego kanału i nawet mały komentarz jest dla mnie ogromną motywacją i ja będę oczywiście nagrywać dla was kolejne filmy i tak dalej, i tak dalej. I no, naprawdę chcę mieć was coraz więcej, żebyście wszyscy byli ze mną i żebyście byli w moim teamie Spinki. Więc buziaczki do kolejnego.